Nie obraź się, ale jeżeli zadajesz czatowi GPT głupie pytania, to nie dziw się, że dostajesz głupią odpowiedź. AI nie czyta w myślach, tylko odpowiada na pytanie, które mu zadajesz. To jest cały sekret. Pamiętaj, ChatGPT to nie jest wróżbita Maciej z internetu. To narzędzie, które kopiuje Twoją jakość myślenia. Jeżeli dajesz mu byle co, <laughs> dostajesz po prostu byle co. A jeżeli dasz mu kontekst, format, cel i formę, zobaczysz, co się zacznie dziać. To nie jest magia, to jest precyzja. Nie bój się wymagać od AI, bo jeżeli zadajesz lepsze pytania, dostajesz lepszą odpowiedź. A jeżeli potrzebujesz wskazówek i konkretnych promptów, pobierz tutaj mój e-book. Masz pytania, wątpliwości, chcesz, żebym Tobie w czymś pomógł? Napisz tutaj. Spróbuję pomóc Tobie rozwiązać ten problem. ChatGPT to lustro. Jeżeli widzisz tam głupoty, to zastanów się, kto je tam wpisał.